Proxima S I. Sterownik zamka centralnego z immobilizerem. Model S I to nowa konstrukcja. Sterownik zamka centralnego został rozszerzony o przekaźnik blokady, dzięki czemu otrzymaliśmy bardzo funkcjonalne urządzenie w atrakcyjnej cenie. Proxima S I wyposażona jest w dwa przekaźniki do sterowania zamkiem, przekaźnik do sterowania kierunkowskazami, przekaźnik immobilizera, diodę L E D oraz dwa piloty zmiennokodowe Proxima. Działanie sterownika Proxima S I. Wciśnięcie przycisku A pilota powoduje zamknięcie zamka centralnego oraz uzbrojenie blokady, co potwierdzane jest pojedynczym mignięciem kierunkowskazów. Ponadto przy zamknięciu na wyjściu dodatkowym pojawia się dwudziestopięciosekundowy sygnał masy. Wciśnięcie przycisku B pilota powoduje otwarcie zamka centralnego oraz rozbrojenie blokady, co potwierdzane jest podwójnym mignięciem kierunkowskazów. Proxima S I posiada dwie konfigurowalne funkcje podnoszące komfort i bezpieczeństwo użytkownika. Pierwsza to autozamykanie podczas jazdy. Zamek centralny zamknie się po trzydziestu sekundach od momentu włączenia stacyjki. Po wyłączeniu stacyjki zamek centralny otwiera się natychmiastowo. Drugą funkcją jest automatyczne uzbrajanie blokady po wyłączeniu stacyjki. Blokada uzbroi się samoczynnie po sześćdziesięciu sekundach od wyłączenia stacyjki. Dioda L E D zacznie migać raz na sekundę, potwierdzając uzbrojenie blokady. Uwaga! Drzwi pozostają otwarte. Model S I umożliwia wyszukanie pojazdu na parkingu oraz zdalne otwarcie bagażnika. W celu wyszukania pojazdu na parkingu należy przez trzy sekundy przytrzymać przycisk A pilota, zaś bagażnik możemy otworzyć w sposób zdalny poprzez przytrzymanie przycisku B pilota również przez trzy sekundy. Więcej informacji na proxima kropka p l.